Nasza Zapora to coś więcej niż klub piłkarski. To sześćdziesiąt osiem lat tradycji oraz tysiące zawodników, którzy zaznaczyli swoją obecność w naszych barwach. Wielu z nich nie gra już w naszym klubie, ale stale obserwują nasze poczynania oraz kibicują naszym młodym piłkarzom. Byli zawodnicy Zapory niejednokrotnie przyprowadzają swoje pociechy, rozpoczynając tym samym budowanie kolejnych pokoleń piłkarzy w niebieskich trykotach. Właśnie dla takich ludzi startujemy z inicjatywą Zapora Socios.
I'm free.
Chcemy zrzeszyć ludzi, którym Zapora nie jest obojętna. Szukamy osób, które chcą pomóc nam w stałym budowaniu silnej Zapory. Chcemy wspólnymi siłami pomóc kolejnym piłkarskim perełkom dotrzeć do grona zawodowców. Jeżeli jesteś piłkarskim pasjonatem, który chce otrzymywać informacje o naszych bieżących działaniach i mieć realny wpływ na działanie klubu, wejdź w link poniżej, aby dowiedzieć się więcej o tym, co dla Was przygotowaliśmy. Nasza pora.